Otrzymaliśmy zgłoszenie na temat wypadku, który miał się dziać na trasie Opole-Strzelce w okolicy miejscowości Tarnów Opolski, Falmirowice, tutaj przy zjeździe. Dojechaliśmy na miejsce zdarzenia, okazało się, że jest zderzenie dwóch pojazdów osobowych. Jeden z tych pojazdów wyjeżdżał od strony Tarnowa Opolskiego, drugi jechał normalnie tutaj tą drogą szybkiego ruchu. No i doszło do zderzenia dwóch pojazdów, w wyniku czego jedna osoba poniosła śmierć na miejscu. Jest to kierowca mniejszego samochodu, a więc Peugeota. My przybyliśmy na miejsce równocześnie z ZRM-em, czyli z pogotowiem. Oni już od razu przystąpili do oceny stanu poszkodowanego. My w tym momencie drugą osobą się zajmowaliśmy, która sama wydostała się, w własnych siłach wyszła z pojazdu. I w tym momencie tamtej drugiej osobie no niewiele było. Były to jakieś takie zwykłe obrażenia, obtarcia naskórka. Znowu u tamtej osoby lekarz, będąc na miejscu, stwierdził zgon. No i na razie zabezpieczamy miejsce zdarzenia, czekamy na prokuratora oraz grupę, która ustali tu przyczyny tego wypadku.